Witam Państwa. Grupa teatralna Na Dobry Początek zaprasza na jasełka.
Witam, drogie diabły moje. Gdzie są biesie rogi twoje?
No bo widzisz, Lucyferze, no anioł jak to wściekłe zwierzę, zabrał rogi, no i w nogi.
Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biega. Uciekł nam i gdzieś się skrył.
Został po nim złoty kurz.
Był! Zwolnił trochę na zakręcie, ale to tu, beztalencie, zblokowało całą drogę.
Bo skręciłem sobie nogę. Dasz mi nowe, panie drogi.
Ależ to już piąte rogi!
W tym tygodniu dodać trzeba. Teraz bliżej ci do nieba. O skrzydełka się postaraj.
Dosyć wiara! Mówcie lepiej, co na ziemi.
Nikt twych planów tam nie zmieni. Ziemia w grzechach pogrążona.
Niech ja skonam, czy dostanę to poroże.
No co za nudziarz, o mój Boże!
Ziemia w grzechach pogrążona. Grzeszy ojciec, grzeszy matka, grzeszy babka i prababka, sąsiad, dziadek i sąsiadka. Grzeszy ciocia Wiesia z Łomży, ledwo z łóżka powstać zdąży, a najbardziej władza grzeszy.
O to szczególnie piekło cieszy.
Rzesza świętych już wymiera.
Mamy wroga, Zbawiciela. Od ziemskiego szpiega biesa otrzymałam SMS-a.
Na anioły i aniołki, o czym ta dziewczyna gada?
Tu jest dama, a przy damach brzydko mówić nie wypada.
O, do diabła!
Tam w Betlejem, gdzieś w stajence, ma narodzić się panience, co Maryją się nazywa, ktoś, kto grzechy wszystkie zmywa.
Małe dziecię się zrodziło, zmywa grzechy. <laughs> Mózg jej zmyło.
Misja jego ma być wielka. O!
O, a świstak siedzi i zawija w te sreberka.
O!
Dzwońcie do ziemskiego szpiega. Co też robi ten lebiega? Niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy, które prawi diabełuszka. A ja biegnę już do łóżka.
Rogi, rogi!
606 5 2 3 0. Co tak długo nie odbiera? Pewnie znowu kogoś śledzi lub w teatrze sobie siedzi. Co tam robi ten lebiega?
Halo, słucham?
Co u szpiega? Jak się mają nasze sprawy?
Pewne teraz mam obawy. Nie jest wcale za wesoło. Pełno ludzi tutaj wkoło. Mówią, że ma się narodzić ktoś, kto piekłu chce zaszkodzić. Ponoć wszystkie ludzkie grzechy odkupić on może.
O mój Boże!
Nie ma się co pieklić i w panikę wpadać. Przecież takie dziecko nie potrafi władać. Jeśli nawet umie ten synek Maryjny, to ja mam wspaniały planik awaryjny.
Jaki plan masz, mój kochany? W piekle chyba nie jest znany.
Biesie, jesteś bystry jak w kociołku woda. Przecież mamy na usługach naszego Heroda. Za poczucie władzy złota dwa woreczki. Podniesie on rękę na ludzkie dziateczki. Herod nam oddany da przez to początek okrutnej, aż miło, rzezi niewiniątek.
Teraz kończę te dysputy, oszczędzam tanie minuty, a ty zajmij się Herodem, szepnij mu do ucha. Herod sługą, no a sługa swego pana słucha.
Ach, ta dzisiejsza służba szczęściem mnie napawa, bo nikt w mym rewirze dziś nie złamał prawa. Chociaż może złamał, lecz ja nie wiem o tym. Ważne, żem nie musiał odejść od roboty, bo nie znoszę zimna, a dziś chłodem wieje, a od chłodu człowiek szybciej się starzeje. Jeszcze tylko 2 godzinki i do domku, do rodzinki.
Witam i kłaniam się.
Proszę imię i nazwisko, adres zamieszkania, dokumenty i w ogóle, bo to najście z pana strony, muszę ująć w protokole.
Nazywam się Anioł, mieszkam sobie w niebie. Przyszedłem zaprosić do stajenki ciebie.
Nie jesteś pan mądry i z rozsądkiem zdrowym, bo się spoufalasz z urzędem państwowym.
Chciałbym ci oznajmić, państwowy urzędzie, żem przyszedł z nowiną, czyli po kolędzie. Nowinę tę głoszę światowo, globalnie, że Mesjasz się zrodził i przyjdzie triumfalnie. W ubogiej stajence zrodził się na sianie i na wiek wieków królem nam zostanie.
Królem.
Wszego świata wszak mówiłem przecież.
Król, stajenka, siano, co ty, anioł, pleciesz? Co ja mam napisać w tych wszystkich rubrykach? To, co mówisz, z rubryk samo się wymyka. Co ja powiem szefowi? Mój Boże wielki.
Nie pisz nic.
No jak to nie pisać? Ach, nie pisać.
Pójdźmy do stajenki. Kochane dzieciaki, obwieścić wam dążę, że dziś się narodził Pan, niebieski książę.
Ktoś się gdzieś narodził i zaraz szum taki? Dzieci wciąż się rodzą. Stąd są przedszkolaki.
Sam Bóg jego ojcem, wniosek prosty zatem, choć żłób jego tronem, będzie rządził światem.
Skoro będzie rządził, zbawi nas od grzechu. My go oznaczymy orderem uśmiechu.
A więc chodźcie ze mną do żłóbka dzieciny, daruję wam radość i odkupi winy. Kiedy zadam to pytanie, chyba nie przesadzę, czy wśród ludzi na tej sali mamy jakąś władzę? Do stajenki betlejemskiej zapraszam uprzejmie, dary złożyć, o coś prosić.
Będzie mi przyjemnie. Obiecuję, oficjalnie w Betlejem wystąpię, skrzyknę radnych i sołtysów, darów nie poskąpię.
Oka nawet nie zmrużyłem w szpitalu tej nocy. Aż tu nagle przyszedł anioł i szukał pomocy. Mówię, co tam, takie sprawy załatwiam od ręki. Wzywam Erkę, włączam sygnał, pędzę do stajenki. W tym przypadku z ust niczyich chyba już nie padnie, że karetkę tę wezwano całkiem bezzasadnie.
Proszę z nami do Betlejem ludzi wszelkich stanów, i całkiem ubogich, i zamożnych panów. Proszę krawców, elektryków, murarzy, bankowców, biznesmenów, bizneswomen, szewców, wykładowców, tych, co żywią, tych, co bronią, tych, co nauczają, co handlują, konie kują, auta naprawiają, i kierowców, maszynistów, artystów, malarzy, i górników, i hutników, i bibliotekarzy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Jestem, jestem, bo z dzieciątkiem duet stworzyć muszę. Ja wyleczę ciała, a dzieciątko duszę. Tymczasem z wdzięcznością dla Bożej dzieciny w darze tu przynoszę wszystkie witaminy, aby nam dzieciątko w zdrowiu dorastało i z dniem każdym coraz większej siły nabywało.
Tej nocy przyjąłem przedziwne zgłoszenie. Ktoś chciał, bym ochraniał Boże Narodzenie. Nim podejmę akcję, wypełniam co trzeba, więc pytam. Ktoś ty? Słyszę anioł z nieba. Przyznam, w pierwszej chwili całkiem zbaraniałem. Takiego zlecenia jak dotąd nie miałem. Lecz służba nie drużba, a klient nasz pan. Włączyłem koguty, jadę, pełen szpan. Po podróży jeszcze trzęsą mi się nogi. Jechałem kilometr, pchałem resztę drogi.
Może w poczet świętych przyjąć cię się uda, bo jeżdżą z tym sprzętem jak ja czynisz cuda. Pan Bóg się narodził tu, gdzie trzody pasą. Przyszliście z pokłonem?
Prawie całą klasą, lecz mało mamy czasu, by ci, panie, służyć. Ferie są za krótkie, może by przedłużyć. Daj nam też prezenty pod nasze choinki i wycofaj z obiegu dwójki i jedynki. W zamian za to, Jezu, zyskasz nasze względy. Będziemy ci śpiewać prześliczne kolendy.
Kogo ja widzę? Pan wójt we własnej osobie.
Przyszedł żem do żłóbka pokłon oddać tobie. Na każde wezwanie wóz służbowy poślę, żebyś już nie musiał uchodzić na ośle.
Zimno dziecku.
Zimno! Masz, Maryjo, rację. Trzeba by przeprowadzić tu gazyfikację. Będzie to punkt pierwszy sesji Rady Gminy. Dziś to obiecuję dla świętej rodziny.
Dzięki, żeś wysłuchał moich próśb. Człowieku, jesteś wszak człowiekiem w nowym tysiącleciu. A dzisiaj tak wielu nie chce lub nie umie poznać mego głosu w tym krzykliwym tłumie.
Ty nie byłeś w szkole. Tam to są hałasy. W szumie tym po przerwie wchodziłam do klasy, kiedy usłyszałam głos anioła z nieba. Mówi, Bóg się rodzi, do stajni iść trzeba. Lekcję więc skończyłam, wezwałam taksówkę, mówię do Betlejem. A taksiarz za stówkę.
Lecz gdy się dowiedział, co się wydarzyło, w ogromną go to radość na szczęście wprawiło. Mówi, żeby sobie tę stówkę odłożyć, bo on także pragnie pokłon Panu złożyć. Jestem z budżetówki, nie zarabiam wiele. Jestem i bibliotekarzem, i nauczycielem, więc się ucieszyłam z tej stóweńki małej, którą, drogie dzieci, tobie darowałam. Niech ci Matka Boska kupi ciepły kocyk, abyś, Panie Jezu, nigdy nie marzł w nocy.
Widok wasz me serce szalenie raduje, za przybycie zatem serdecznie dziękuję.
Mnie szczególnie cieszy naprawa stajenki i ogromna radość Najświętszej Panienki.
Cieszy fakt, że serca ludzkie wciąż gorące, mimo że minęło już lat 2000. Gorących serc ludzkich pełen cały świat, mimo że minęło już 2000 lat. Niestety już finał, czas tak szybko leci. A teraz poważnie, o czym marzą dzieci?
By naszym rodzicom kochać było dane, a wszystkie dzieciaki czuły się kochane.
By zażegnać wszystko to, co ludzi różni, aby nasze ręce nie spotkały próżni.
By ludzie uśmiechem witali się co dzień, strudzonym nie brakło już miejsca w gospodzie.
Żeby nikt przed nikim nie musiał czuć strachu, a biedni, bezdomni mieli skrawek dachu.
Bezrobotni.
Aby każdy głodny siadł do pełnej miski, a bibliotekarze dostali podwyżki.
By policja i lekarze nie mieli zajęcia, a rodziny wyszły dobrze nie tylko na zdjęciach.
Już finał finału, panowie i panie, więc jakie z tej szopki wynika przesłanie? Jeden wielki Polak, mądry kto go słucha, by odnowić ziemię, wezwał kiedyś ducha. A my mu pomóżmy w tej wielkiej potrzebie i odnowę ziemi zacznijmy od siebie.
Witaj Jezu,
Kochany, od patriarchów czekanych, od proroków ogłoszonych, od narodów upragnionych, od proroków ogłoszonych, od narodów upragnionych. Dziewczyneczko człowiek, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.